Witam na zapleczu transportowym. O czym dzisiaj? No dzisiaj o transporcie po nowemu, transporcie 2022, czyli o licencji transportowej. Informacje, którymi ja dysponuję, nie są, że tak powiem, precyzyjne. Nie czytałem żadnych ustaw. W sumie to, co Wam przekażę, to wiem gdzieś tam z jakiejś tam wypowiedzi, jakichś tam artykułów. Czyli te informacje mogą nie być takie dokładne. Zakreślę Wam temat tej licencji, jak to mniej więcej wygląda, ale każdy musi sobie sprawdzić, że tak powiem, sam, bo ja za wiele o tej licencji nie wiem, nie interesuje mnie to i uwaga, nie mam zamiaru jej wyrabiać, chociaż mam lekkie obawy, ale o tym na końcu, o tych moich obawach. Mówiłem już, że ten transport idzie w złą stronę w którymś tam odcinku. Obkładają go różnymi obostrzeniami, nakazami. No i teraz, że tak powiem, ta licencja. Dlaczego, powiem, dlaczego ta licencja mnie nie interesuje za bardzo. Ja sądzę, że ja tej licencji nie potrzebuję, bo licencja jest od 2,5 tony do 3,5 tony, ta, o której rozmawiamy. Mój Polonez ma 2300 DMC, czyli jest poniżej tej licencji. Teoretycznie nie potrzebuję. Dlaczego teoretycznie? Powiem na samym końcu i z tym będą związane moje obawy. Licencja to jest takie zezwolenie, które wydaje, nie wiem, gmina czy starostwo. Dla mnie jest to związane z wydaniem pieniędzy. Trzeba pewnie tam stertę dokumentów jakiś tam złożyć. Może nie stertę, no ale kilka kartek trzeba na pewno będzie wypełnić, złożyć, wnieść jakieś tam opłaty i czekać. Licencję mogą Wam wydać, ale uwaga, nie muszą. Co jest potrzebne do tej licencji? Na pewno jest potrzebny pojazd, który spełnia warunki tej licencji, czyli auto dostawcze od 2,5 tony do 3,5 tony. To na pewno. Do licencji będzie potrzebny jeszcze certyfikat kompetencji zawodowych. Co to jest? Jest to taki kurs. Tak gdzieś coś oglądałem, że ten kurs robi się w takiej prywatnej jakiejś tam szkole, która organizuje takie kursy, coś jak na prawo jazdy. A egzamin jest państwowy, czyli tam was uczą, a tam ci sprawdzają, czy umiecie, nie? Można taki certyfikat też zdobyć inną drogą, po prostu wynająć kogoś, zatrudnić na, nie wiem, 1/100 etatu za jakieś tam pieniążki. To wtedy się też liczy, nie? Takie bynajmniej dla mnie dziwne.
Jak już nabędziecie tą licencję za jakieś tam pieniążki, słyszałem jakieś tam 8, 10, 12 tysięcy, tylko nie wiem, czy to trzeba gdzieś zapłacić, czy wystarczy wydruk z konta, że wy dysponujecie takim zabezpieczeniem tego transportu, to na pewno do każdego samochodu będziecie potrzebowali odpis tej licencji. Coś słyszałem, że to kosztuje 1000 zł. Jest to odpis z waszej licencji z tym numerem samochodu, którym robicie ten transport, nie? Czyli powiedzmy, że biorąc auto z wypożyczalni, chyba będziecie musieli zrobić odpis licencji na auto z wypożyczalni, żeby świadczyć usługi transportowe. I co? To chyba wszystko na tą licencję 2,5 tony. Przejdźmy dalej. Znaczy na 2,5 tony, a 3,5 tony. Przejdźmy dalej. Jak już macie tą licencję, macie ten samochód, przypniecie tą przyczepę do tego samochodu, żeby oczywiście ciągać się i więcej zarabiać, to potrzebujecie już drugą licencję, powyżej 3,5 tony, bo wasz zestaw pojazdów waży więcej niż 3,5 tony, czyli musicie wyrobić tą drugą licencję, jeśli chcecie ciągać coś. Nie wiem, jak jest w drugą stronę, czyli jeśli ktoś ma licencję powyżej 3,5 tony, a ma też busy, czy musi wyrabiać licencję do 3,5 tony? Tego nie zgłębiałem. To też musicie sobie sprawdzić, bo kary są syte za brak licencji. Myślę, że jakieś 8 tysięcy, 5-8 tysięcy za przewóz rzeczy bez licencji wchodzi w grę, taka kara. Czyli jak dla mnie nie ma co ryzykować. Ja będę jeździł tak, jak jeździłem bez licencji. Polonez ma 2000 chyba 300 DMC, czyli nie łapie się pod tą licencję teoretycznie. Czego się obawiam? Tak jak mówiłem, mam lekkie obawy, już wam mówię, czego się obawiam. Może nie tyle w kraju, bo w kraju się jakoś dogadam. Obawiam się gdzieś na zagranicy, że zatrzyma mnie jakiś niedouczony Francuz i będzie chciał ode mnie licencję. Bariera językowa nie pozwoli mi się wytłumaczyć, czy jemu wytłumaczyć i wystawi mi ten mandat jakiś tam pewnie w tysiącach euro i zaczną się, że tak powiem, poważne kłopoty, bo odkręcić to będzie ciężko. Na pewno trzeba będzie brać jakiegoś tam szpeca od tego, który też kosztuje. To są takie moje obawy związane z tą licencją.
No i tak na sam koniec powiem, że no wydaje mi się, że ta licencja na 3 do 3,5 tony to taki przerost formy nad treścią. Słabo sobie wyobrażam, że jakiś tam gościu, który jeździ 13-letnią renóweczką, masterem blaszką, będzie występował o licencję. No. Albo jakiś tam przedsiębiorca, który ma, nie wiem, 4 czy 5 busów, no też będzie musiał mieć tą licencję. Jazda jest jeszcze do tego, jazda na potrzeby, że tak powiem, nie tyle, nie wiem jak to się fachowo nazywa, własne, czyli jeśli ktoś ma firmę, która na przykład, nie wiem, produkuje psie budy i będzie wiózł te psie budy gdzieś tam, na pewno będzie potrzebne zaświadczenie chyba z gminy, no, że to jest no, na potrzeby własne, takie na potrzeby własnej działalności. Warto takie zaświadczenie mieć, żeby nikt się nie dowalił, że to jednak wy robicie usługę transportową, wioząc te psie budy. To tak na koniec. Pamiętajcie, suby, łapki w górę, niech się niesie. Może dzisiaj ten odcinek nie był taki precyzyjny, jest to takie zakreślenie, tylko musicie to wszystko sobie sprawdzić po swojemu, żeby nie było do mnie pretensji. Na sam koniec co jeszcze? No, chciałem się odnieść do tego całego Putina i tej Ukrainy. No, szczerze powiem, nie myślałem, że się odważy wejść na tą Ukrainę. Raczej byłem za zielonymi ludzikami, że gdzieś tam będą dalej biegać. Zabierze sobie ten ląd od Ukrainy do tego Krymu, bo sądziłem, że o to chodzi, o drogę lądową do Krymu. Pogroził Ukrainie, że się cieszcie, że nie zabrał całej i tak się to skończy. No niestety jest inaczej, jest wojna w sumie w Europie, niedaleko. Odczułem to w czwartek, bo w czwartek miałem gdzieś tam jechać. Wiecie, gdzie w czwartki zawsze jeżdżę. Nie pojechałem, bo nie miałem zatankowanego samochodu, a zobaczyłem kolejki. Miałem zasięgu 50 km, teraz mam 30, bo 20 już wyjeździłem. Zobaczyłem kolejki i sobie odpuściłem. Przerzuciłem na jutro ten kurs, znaczy na jutro, na poniedziałek, nie? Ale nafty dalej nie ma. Także nie wiem, czy dojdzie do skutku, czy nie. To jest takie moje odczucie tej całej sytuacji. No, jak widzicie, prąd jest.
Węgiel też jest, bo ciepło, grzejnik ciepły. No i tyle. Tyle ode mnie. Trzymajcie się, pamiętajcie o subach, łapki w górę, niech się wieść niesie. No i uważajcie na siebie, szerokości.